Prezydent Andrzej Duda zwołuje Radę Bezpieczeństwa Narodowego, energetyka w centrum debaty o bezpieczeństwie państwa. W obliczu rosnących napięć geopolitycznych i niepewności na rynkach surowców energetycznych, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda podjął decyzję o zwołaniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Spotkanie, które odbędzie się w najbliższych dniach, poświęcone będzie w całości zagadnieniom związanym z bezpieczeństwem energetycznym Polski. Decyzja prezydenta jest reakcją na szereg czynników, które w ostatnim czasie znacząco wpłynęły na sytuację energetyczną kraju. Należą do nich między innymi eskalacja konfliktu na Ukrainie, niestabilność dostaw gazu i ropy na rynkach światowych oraz presja transformacji energetycznej w ramach unijnej polityki klimatycznej. Prezydent wskazuje, że bezpieczeństwo energetyczne to dziś nie tylko kwestia gospodarcza, ale w coraz większym stopniu strategiczna, związana z obronnością, suwerennością państwa i odpornością na zewnętrzne zagrożenia. W spotkaniu wezmą udział przedstawiciele rządu, Sejmu i Senatu, a także szefowie kluczowych instytucji odpowiedzialnych za bezpieczeństwo oraz eksperci z zakresu energetyki i obronności. Celem debaty ma być omówienie aktualnego stanu infrastruktury energetycznej, bezpieczeństwa dostaw paliw oraz postępów w budowie niezależności energetycznej kraju, w tym inwestycji w terminale L N G, rozwój energetyki jądrowej oraz O Z E. Zgodnie z zapowiedziami Kancelarii Prezydenta, Rada skupi się również na ocenie działań podejmowanych przez rząd w zakresie dywersyfikacji źródeł energii oraz zabezpieczenia strategicznych rezerw surowców. Poruszone zostaną także kwestie cyberbezpieczeństwa infrastruktury energetycznej, której rola w nowoczesnej obronności jest nie do przecenienia. Zwołanie R B N przez Andrzeja Dudę to wyraźny sygnał, że państwo traktuje zagrożenia związane z kryzysem energetycznym jako realne wyzwanie dla bezpieczeństwa narodowego. W obliczu potencjalnych perturbacji zimowych i presji ze strony nieprzewidywalnych partnerów handlowych, konieczne staje się zintegrowane podejście i ponadpartyjna współpraca. Wnioski z posiedzenia mają posłużyć jako podstawa do dalszych decyzji strategicznych oraz wzmocnienia Narodowego Planu Energetycznego. Jak zapowiadają urzędnicy prezydenccy, celem Rady nie jest jedynie diagnoza, lecz konkretne rekomendacje działań, które mają zabezpieczyć Polskę w perspektywie najbliższych lat. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.